Hej kochani, witam Was we vlogmasie numer dwadzieścia. Jezu, dwadzieścia! Ja nie mogę po prostu uwierzyć, że to już jest vlogmas numer dwadzieścia. Bardzo leci ten czas. Jakoś tak, no, dużo się dzieje, więc dla mnie to nie jest tak y, tradycyjnie, jak często się mówi, że strasznie szybko mi leci czas, jejku, ledwo się obrócę, już jest tam jakaś tam, już jest, już jest jutro, nie? To ja powiem, że ja tak nie mam ostatnimi czasy. Tak jak już zresztą kiedyś Wam o tym mówiłam, że jakoś tak wypracowałam w sobie to, żeby się mocno koncentrować na tym, co robię, na tym, co jest tu i teraz. I wiecie, że dzięki temu mam tak, że yy, mam takie wrażenie, że faktycznie no już dwadzieścia, o już vlogmas dwadzieścia, no tak, to prawda, ale jednocześnie mam też tak, że myślę sobie, jak strasznie dużo się w tym czasie wydarzyło. No, mam tu Bogusię obok siebie, ale nie mogę Wam jej pokazać. Co Ty, Bogusia, o tym myślisz? Masz jakieś takie przemyślenia?
O czasie?
No właśnie, czy też Ci tak szybko leci czas?
Bardzo, bardzo mi szybko leci czas i nawet zastanawiam się, y, jak to mówiłaś, to sobie pomyślałam, kurczę, przecież jak niedawno tu przyjechałam, a to było w zeszłą niedzielę. Ola.
No, dokładnie. A to już prawie półtora tygodnia, nie?
Tak.
No właśnie, czyli, czyli no ale masz też tak, że, że wydaje Ci się, że leci czas, ale też jednocześnie masz tak, jak ludzie często mówią i jak ja kiedyś mówiłam też, Jezu, ledwo się obrócę, rano, już jest wieczór, tak mi...
Nie, bo się bardzo dużo dzieje u mnie.
No właśnie, czyli masz tak jak ja, że dzieje się u Ciebie dużo. No właśnie.
No.
W sensie masz poczucie, że dużo robisz, że dużo się dzieje, czyli, czyli po prostu to nie jest tak, że masz wrażenie, że ci...
Tak, tak. Coś dzisiaj mam zamiar zakończyć jakiś etap.
No właśnie, i, to, i nie masz wrażenia, że ci przelatuje czas przez palce.
Nie, o nie, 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 nie.
A no właśnie, no, no to właśnie ja też tak.
Nie, bo za dużo się dzieje.
No, no widzicie, więc to jest tak, że naprawdę to jest dobra metoda na, na to, żeby się koncentrować na tym, co robicie w tym momencie. Żeby jakoś, wiecie, żeby to nie było traktowane jak na zasadzie dobra, odbębnię, idę dalej, nie? Tylko na zasadzie, że ja mam to do zrobienia i teraz jak to robię, to się nad tym koncentruję. Na przykład mówię do Was teraz i tylko i wyłącznie na tym się koncentruję, że do Was mówię. Ja się nie zastanawiam, co będzie za chwilę. No za chwilę będzie za chwilę, to za chwilę się będę martwić za chwilę. No, więc jakoś tak mam. Eee, no, taki przydługawy wstęp naszego vlogmasa. Dzisiaj jest taki dzień, jak Wam mówiłam, w, dzisiaj już niektórzy z Was oglądnęli, może jeszcze nie. No, że dzisiaj dla mnie jest trudny dzień, bo z jednej strony jest tak, że teraz się cieszę tym, że jestem sobie w domu, że od Bogusi dzwoni telefon.
Tak, a ja mam ręce z pomarańczy.
To sobie nie odbierzesz.
No nie odbiorę sobie.
E, że i, i mam tak, że wiecie, że myślę sobie, że dużo, dużo y, będzie, ale też myślę o tym, że teraz jestem w domu, teraz się cieszę tym, że nie musiałam nigdzie wychodzić, że na razie jeszcze nie idę do pracy, tylko później. No natomiast, no wiecie, no gdzieś tam z tyłu głowy mam, że dzisiaj tata idzie do lekarza, także Także no, no tak to u mnie wygląda. My sobie teraz robimy owsianeczkę, w sensie czekamy sobie na owsianeczkę, tam słyszycie w tle Thermomixa cały czas. No i będziemy jeść, no a co dalej, to będę się odzywać. Kochani moi, yy, dzisiaj jest obiad na winie, ale okazało się, że tak nie do końca, bo jak wyjęłam rzeczy, to mi przyszło do głowy, widzicie tutaj teraz y, paprykę pokrojoną.
Poczekaj, możemy będą nóż.
E, tutaj Bogusia kroi, o proszę bardzo, kroi kiełbaskę pięknie. Tak. E, natomiast y, jeszcze są tam pieczarki pokrojone. Tu mam jeszcze cukinię, ale nie dam tej cukinii do tego risotta, bo no właśnie, bo wymyśliłam, że to będzie risotto. Nie było kiełbasy, ale akurat Michał szedł do sklepu i poprosiłam, żeby kupił kiełbasę, więc w rez- i w rezultacie będzie risotto.
I się nawinęła kiełbasa.
Tak się po, tak, tak, tak po prostu się nawinęło. <laughs> No, także tak, a ja teraz zabieram się za robienie kawki. Słuchajcie, jestem w pracy, w sensie dopiero co właśnie przyszłam. <clears throat> Jeszcze w sumie mam czas. Przyszłam troszkę wcześniej. Zjadłam obiad, ale powiem Wam, że jakoś nie miałam dzisiaj apetytu za szczególnie. Coś tam zjadłam, nie powiem, że nie. Ale yy, apetytu nie miałam. Ogarnęłam włosy, umyłam. Nic nie robiłam znowu dzisiaj z włosami, aczkolwiek musiałam wysuszyć. W sensie takim, że nie układałam ich w żaden sposób, tylko je po prostu wysuszyłam tak, jak, że tak powiem, yy, no, po prostu wzięłam suszarkę i wysuszyłam. No dobra, gadam tak coś od rzeczy. W każdym razie yy, powiem Wam, że tak, yy, im bliżej tego czasu, gdzieś tam dzisiejszego lekarza, to się bardziej denerwuję. Yy, gdzieś tam myślę o tym, natomiast no, staram się tak jakoś przywracać się, żeby nie popadać w jakieś na razie złe myśli, bo tak naprawdę przecież jeszcze nic nie wiadomo. No. Yy, także tak. Yy, dzisiaj sobie, słuchajcie, na, yy, im zrobiłam risotto wszystkim, ale ponieważ ja nie jem, no to tam kiełbasa i tak dalej, więc ja nie jem. Yy, no to sobie dzisiaj zrobiłam, miałam po prostu takiego burgera z Lidla. Już wam kiedyś pokazywałam te burgery, bardzo je lubię, mm, więc zrobiłam sobie tego burgera, miałam z wczoraj ziemniaczki, więc sobie przysmażyłam, kapustka kiszona do tego i mniam mniam. Także jestem pojedzona, dobrze mi. I właśnie jest dzwonek na przerwę chyba teraz, więc chwila, jeszcze pięć minut i zaczynam lekcję. No i po lekcjach zaraz prosto ze szkoły yy, przyjadą po mnie i jadę yy, do tego lekarza z tatą. Także odezwę się jakoś, no może jeszcze w czasie pracy, może już jak po prostu to się wszystko ogarnia. A kochani, chciałam Wam jeszcze polecić książkę. Mówiłam Wam o tamtej książce, którą czytałam, tak naprawdę, no chyba w cyklu powiedziałabym. W każdym razie o tych samych bohaterach. Yy, Sny pachnące yy, świerkiem?
Wcześniej Sny pachnące poziomkami. Kurczę, zapomniałam teraz, ale w każdym razie dobra, o tym Wam już mówiłam. To nie, nie o tym chciałam teraz. Tamta książka, tamte książki bardzo fajne. Natomiast teraz czytam książkę Klaudia Duszyńska, e, Miłość pod choinkę. I powiem Wam, że sympatycznie się zapowiada. No takie cieplutkie, z humorem. No fajna książka. I taka dość krótka w sumie, więc myślę, że ją dość szybko przeczytam. Mm. Natomiast no, odrywa to człowieka, odmóżdża, odrywa od rzeczywistości. I jeszcze, mm, nie, na razie nie oglądnęłam, ale polecany jest taki serial na Netflix, yy, rok tysiąc sześćset siedemdziesiąt? Chyba tak to jest. Rok tysiąc sześćset siedemdziesiąt albo tysiąc sześćset siedemdziesiąt po prostu. E, w każdym razie, no to jest ponoć tak, tak przynajmniej znajomi mi mówili, którzy to oglądali, że to jest, słuchajcie, tak, że e, albo ktoś to bardzo polubi, ten humor, albo ktoś to znienawidzi. Ja sobie zobaczyłam e, taki, wiecie, zwiastun tego filmu i bardzo mi się spodobał, więc podejrzewam, że może mi się podobać, to jest serial. Natomiast oczywiście teraz będę na pewno oglądała mm, też rzeczy takie gwiazdkowo-choinkowo-świąteczne i też jak coś sobie wyszukam, to mm, też Wam dam znać, co oglądam. No, to tak chciałam tylko powiedzieć. I teraz mam dłuższą przerwę, bo w szkole jest piętnastominutowa przerwa obiadowa, więc teraz sobie trochę czytam. No i tak się do Was na chwilkę odezwałam, żeby Wam o tym powiedzieć. Dajcie mi też znać, co Wy czytacie. Może macie jakieś takie fajne polecajki na święta, takie właśnie świąteczne, jakieś takie, wiecie, ciepłe. Ja nie chcę książki, która jest y, taka bardzo, wiecie, ciężka. Raczej wolę coś lekkiego, takiego obyczajowego, coś o miłości, o takim ciepełku rodzinnym. No jakoś takie książki chyba mi najbardziej leżą. Hej kochani, odzywam się do Was po dwu... Nie, przepraszam, po jed... Nie, no dobra, już nie wiem po ilu, bo Wy widzieliście wczoraj film. Ja wczoraj zaczęłam nagrywać kolejny, ale dziś Wam się nie pojawił. Jak dziś nagrywam, to jest środa i Wy nie mieliście filmu dzisiaj. Hej, no tam wczoraj Wam mówiłam, że czekam, że jadę z tatą do lekarza i tak dalej. No i byłam. No i, no i byłam w takim jakby wczoraj stanie, że nie miałam już, słuchajcie, ochoty na nic absolutnie, na to, żeby się odzywać, żeby coś mówić do Was. A poza tym, no, fizycznie bym nawet nie miała za bardzo kiedy, bo już jak wróciłam, to było późno yy, i tak nie miałby mi kto tego filmu zmontować, więc już po prostu uznałam, że no tak, takie warunki. Tak jak mi pisaliście w komentarzach, napisaliście mi, że yy, to jest po prostu życie. Takie normalne, naturalne, moje. I Wy razem ze mną w tym moim życiu jesteście sobie i sobie tam możecie pobyć ze mną w te vlogmasy po prostu w miarę codziennie mm, i wiecie, co się w miarę u mnie cały czas dzieje.
Co do tego, co u lekarza, to na razie jakby nie wiem, bo jesteśmy w trakcie diagnozy, takiej dosyć e, szczegółowej. Dzisiaj były badania, takie wiecie, z krwi, różne tam jakieś C R P i tak dalej, ble, ble, ble. Jutro udało mi się na jutro umówić tatę na tomograf komputerowy z kontrastem. Także jutro też mamy jeszcze jedną wizytę, także wiecie, wszystko się tak dzieje gdzieś tam i myślę, że no gdzieś na, na, na dniach, tygodniach, no bo teraz jeszcze święta, to troszkę się to przedłuży, będzie się to wszystko rozstrzygało. Co będzie dokładnie, co tam się dokładnie dzieje, no coś na pewno się dzieje, bo, bo, bo cały czas jest y, temperatura się pojawia, więc coś na pewno jest na rzeczy, ale co dokładnie, no to jakby nie wiem i też nie chcę nawet mówić ani gdybać, bo no bo nie ma to sensu. No. To tak na razie kończę, kończąc ten temat, przechodzę sobie do następnego, takiego, wiecie, dzisiaj mam takie chochliki w oczach, nie wiem, czy je widzicie, ale mam dziś ochotę zrobić coś niegrzecznego. Strasznie, mam ochotę być dzisiaj bardzo niegrzeczna, tam w tle słyszycie szeleści Bogusia.
Cześć!
<laughs> Bo mam ochotę dzisiaj po prostu, bo ja zrobiłam wczoraj obiad, bo Wam to pokazywałam nawet, że zabieram się za ten obiad taki niby na winie, czyli wyszło w końcu risotto. No i tak naprawdę to, to risotto jest, ja go nie jem, mm, ale dla siebie nie mam obiadu, wiecie, bo wczoraj sobie zrobiłam, miałam ziemniaki jeszcze z, z, z poprzedniego dnia, sobie je podsmażyłam i zrobiłam sobie swojego takiego burgera wegańskiego do tego. No ale na dziś właśnie sobie tak przed chwilą leżałyśmy, odpoczywałyśmy i powiem Wam, że, bo przyszłam z pracy i powiem Wam, że w ogóle nie mam pomysłu i nagle stwierdziłam, że ja mam ochotę dzisiaj na taką strasznie niegrzeczną rzecz, czyli zrobię sobie na obiad tylko frytki. I będę dzisiaj jadła i jadła i jadła, aż po prostu do, do upadłego bólu brzucha. Nie, no mam nadzieję, że nie bólu brzucha, <laughs> ale będę jadła.
I nie do upadłego.
No, w każdym razie chcę mieć dzisiaj frytki, frytki na obiad. Więc, no i jak powiedziałam, że będę jadła frytki na obiad, Bogusia mówiła, mam risotto, a za chwilę mówi, wiesz, ale ja obiorę jednego ziemniaka więcej, bo ja bardzo lubię frytki i też będę jadła frytki z tobą.
Mhm.
No, więc będzie jadła ze mną frytki.
I risotto. Nawet macie obiad z dwóch dań.
I tak, on ma dzisiaj obiad dwudaniowy. Na pierwsze danie risotto, na drugie frytki.
Albo odwrotnie, zobaczymy.
<laughs> Albo, <laughs> albo odwrotnie. No, także tak to, słuchajcie, wygląda. Co dzisiaj? No dzisiaj to jest tak, że wróciłam z pracy. Teraz sobie po prostu wreszcie odpoczęłyśmy. Znaczy nie, że już odpoczęłyśmy, nie, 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 będziemy dalej odpoczywać, ale na razie z, z, przerwałyśmy na chwilę mm, leżenie. I yy, przerwałyśmy na chwilę leżenie i słuchajcie, yy, przyszłyśmy właśnie do kuchni, bo Bogusia stwierdziła, że skoro ja jej wczoraj zrobiłam obiad, to ona mi dzisiaj zrobi frytki, no więc yy, obiera.
Mówię, no to pięć czy sześć ziemniaków?
<laughs> No nie wiem, <laughs> może pięć wystarczy.
Najwyżej do, do się do, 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 do obiera. No, więc, więc tak naprawdę to wiecie, to, mm, to sobie poleżałyśmy, teraz przerwałyśmy i będziemy za chwilę smażyć te frytki i jeść obiad. O czternastej mam swoją terapię, natomiast wiecie co, potem zamierzam, jeszcze nie wiem tak naprawdę do końca, zamierzam zrobić bigos, ale nie wiem, czy to będzie dzisiaj, bo nie wiem, jak się to ostatecznie yy, zakończy ten...
No dzisiaj masz ostatni dzień ze mną, moja droga.
No właśnie, i, i co to oznacza? To znaczy, że chcesz mi przez to powiedzieć, że powinnam się poświęcić dzisiaj tobie, czy że...
Nie, nie, sobie uświadomiłam, że ostatni dzień, nie, nic, nic nie chciałam się tobie, tak po
A, myślałam, że to. Myślałam, że właśnie chodzi Ci o to albo o coś jeszcze innego. Dzisiaj masz ostatni dzień ze mną, to skorzystaj, pomogę Ci zrobić bigos.
No, oczywiście, że mogę ci pomóc.
<laughs> No, nie, bo wiecie co, w sumie nie wiem, dlatego że mam jakąś taką kapustę, właściwie nawet dwa rodzaje, i zwykłą, i pekińską, i fajnie byłoby tą kapustę wykorzystać, żeby ona się nie zepsuła. Mam oczywiście też kiszoną. No i tak sobie pomyślałam, że poczekam sobie, jak moje dziecko przyjdzie, duże, bo na razie go nie ma. Jak przyjdzie i mi powie po prostu, jak ta kapusta wygląda, bo ona już chwilę w tej lodówce leży, no a ja tego niestety nie zobaczę i nie będę wiedziała, czy ona się jeszcze nadaje, czy nie, czy trzeba coś tam obrać, wiecie, coś tam pokroić i, i, i tak dalej. Więc ogarnę tą kapustę i się wtedy dowiem, czy w ogóle mam z czego robić ten bigos, bo zaraz się okaże, że ona się popsuła, to już nie będę miała z czego robić bigosu. No ale taki mam dzisiaj zamiar, że może dzisiaj zrobiłabym bigosik, jak nie dzisiaj, to jutro rano. To jest mój plan.
Możesz zawsze wstać o trzeciej dwadzieścia ze mną?
No, naprawdę, o, odezwała się, patrzcie. Ona będzie wstawać o trzeciej dwadzieścia dzisiaj w nocy, nad ranem i ona chce, żebym ja wstała wtedy bigos zrobić. Bo mnie sąsiedzi, słuchajcie, wszyscy tam yy, ten, <laughs> wynieśli stąd. No, a poza tym, o nie, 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 nie. Wszystko tylko nie, nie o trzeciej dwadzieścia.
Sorry, ale muszę się tu dostać do misji.
Dostawaj się, proszę bardzo. No, w każdym razie, słuchajcie, taka sytuacja dzisiaj, więc nie wiem, czy dzisiaj będę robić ten bigos, czy nie, natomiast y, na pewno będziemy sobie dzisiaj poświęcały czas dla siebie wreszcie, bo wiecie co, jesteśmy ze sobą półtora tygodnia, ale tak naprawdę to bez siebie, wiecie? Bo co chwilę coś. Po prostu jak nie zajęcia, każda z nas na swoich, jak nie o, Bogusia na swoim stażu, to ja w pracy i naprawdę widzimy się gdzieś tam wieczorami, mijamy się po prostu, także wreszcie dzisiaj mamy takie większe pół dnia, trzy czwarte dnia w sumie. Ja dzisiaj dość, dosyć wcześnie z pracy wróciłam, to wiecie co, to mamy wreszcie takie trzy czwarte dnia, że możemy sobie po prostu ze sobą posiedzieć. Więc naprawdę nie wiem, czy będę robiła ten bigos dzisiaj, czy dopiero jutro, ale w każdym razie taki mam zamiar w najbliższym momencie. Myślę, że jutro albo już w piątek będę robić e, pierniczki alpejskie, to sobie planuję.
Wiecie, ja sobie tak wszystko planuję, tylko ja nie wiem, czy Wam to kiedyś mówiłam, ale ja mam w ogóle tak, że jeżeli coś przeżywam, to wtedy przestaję mieć ochotę na robienie czegokolwiek. Wtedy jest po prostu...
Monia, ja kroję wedle swojego uznania te kiełbaski.
A krój se tam. Mogę Ci pomóc, to możesz mi dać trochę, będę tu kroić i będę gadać.
Nie, gadaj tam, gadaj, gadaj.
No gadać, mogę gadać i kroić, bo gadam buzią, a kroję rękami, nie? Jak coś.
No dobrze.
Tak jak, a właśnie opowiem Wam, opowiem Wam, słuchajcie, co dzisiaj Bogusia, co dzisiaj Bogusię spotkało. Bo Bogusia dzisiaj stała, stała przy szpitalu i czekała na taksówkę. No i sobie czeka, idzie jakiś pan i ten pan mówi tak, o, yy, pani by się tutaj przesunęła, bo pani tak stoi na środku. No to Bogusia się tam przesunęła trochę, yy, no i potem yy, pan mówi do niej, a pani nie widzi. A, a Bogusia mówi, no tak. A pan mówi, na oczy? Powiedzcie mi, czy można na coś innego jeszcze nie widzieć. Ja pierwsze co, ja powiedziałam Bogusi, jak mi to opowiedziała, to pierwsze co powiedziałam, to trzeba było powiedzieć nie, na uszy.
No zapytałam pana przecież.
Na oczy nie widzę. Wiecie, ja powiem Wam to dzisiaj raz, jedyny, żebyście mnie więc nie pytali nigdy o to. Nie widzę na oczy. Tak, nie na uszy, na oczy. Po prostu naprawdę ludzie to mają czasami po prostu takie pytania, że... No, także... Także tak to. Mm, nie wiem już w ogóle, bo już się pewnie wybijam, co ja tam gadałam do Was, ale no w każdym razie tak, to dzisiaj sobie spędzamy czas. Wieczorem mamy jeszcze taką sytuację, że mamy, mamy taki webinar ze szkoły. Będziemy sobie tam na takim szkoleniu online i właściwie tak. Zrezygnowałam, słuchajcie, dzisiaj na swoją rzecz z, denty, od den, z dentysty. Miałam higienizację i dentystę. Zrezygnowałam, ponieważ stwierdziłam, że nie będę sobie tego dzisiaj robić. Już nie mam po prostu ochoty wychodzić. W Krakowie jest parszywa pogoda, pada cały czas jakaś taka mżawa z deszczem takim okropnym, jest zimno. Nie, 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 nigdzie nie idę. Więc zrezygnowałam na luty, przesunęłam termin i do widzenia. Nic mi się tam takiego poważnego z tymi zębami nie dzieje, więc przeżyję do tego lutego.
A co tam miałaś? Dentystę i co jeszcze?
I higienizację.
A, higienizację.
No, higienizacja to by się...
To ja miałam jonizację, więc...
Higienizacja by mi się akurat przydała, bo to zawsze wiadomo, że warto. No ale trudno, dwa miesiące przeżyję, jeszcze może się zęby nie popsują. Będzie dobrze. No to tak, aha, mówiłam o tych pierniczkach. No, że zamierzam zrobić jeszcze pierniczki alpejskie, no i gdzieś tam w międzyczasie, może w piątek już się zabiorę za to, albo w sobotę zamierzam zrobić barszcz czerwony. No i w zasadzie to z gotowania u mnie to tyle, Bogusia tu jęczy, bo ona mówi, że szkoda, że jej już nie będzie. No.
No, co powiedziałaś? Że specjalnie.
<laughs> Powiedziałam, że specjalnie nie będę robiła jak ona jest, bo ona, wiecie co mi ostatnio kiedyś zrobiła, tam parę lat temu? Ona tutaj przyjechała, ja miałam barszcz. I ona mi cały ten barszcz wypiła. Tak.
No, taka sytuacja.
Wypiła, po prostu wypiła mi cały i nie miałam go już. No, więc powiedziałam, że tym razem nie zrobię tego barszczu, zanim ona tutaj jest i jak już wyjedzie, to wtedy zrobię, żeby mi trochę zostało.
No, no i widzicie, widzicie jak to wygląda.
<laughs> <laughs> A tak serio to wtedy miałam anginę okropną i leżałam i nic nie mogłam ani połykać, ani nic, a moi domownicy już pewnie mieli dość barszczu, więc powiedziałam, zjedz, wypij wreszcie ten barszcz, bo się zepsuje i nie będzie miał go kto wypić. No, tak, tak, tak serio to tak było.
No. I tak serio to Monia obiecała, że jak przyla, przyja, przyjadę w styczniu, to tak, przylecę w styczniu, to jak to mi zrobi.
Przyle-, przylecisz. Tak obiecałam, tak, dokładnie. No, obiecałam. To trzymajcie mnie za słowo. Tylko powiedziałam, że mi się przypomniała, bo na pewno zapomnę. No, e, no to tak, słuchajcie, to taka pogadaneczka dzisiaj. E, muszę kalendarz jeszcze otworzyć za wczoraj i za dzisiaj, e, także nie wiem, co tam w tym kalendarzu, także jak od-, będę miała jakąś możliwość, pójdę sprawdzić, to oczywiście przyjdę Wam pokazać, co tam zdobyłam nowego w kalendarzu. Muszę Wam, słuchajcie, pokazać, co mam w kalendarzu. Patrzymy sobie na numer dziewiętnaście, bo mam z wczoraj zaległość. Poczekajcie, poczekajcie, bo to nie jest takie proste. To nie jest to. Może to to? Nie, to też nie to. Czekajcie. Szukamy dziewiętnastki. Dziewiętnastka, gdzie ty jesteś? To co to jest? O, dwadzieścia. To to potrzebuję też. Ale... O, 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 może to to. O, jest, słuchajcie. dziewiętnaście. Proszę bardzo, to jest dziewiętnaście. A to są jeszcze rzeczy do schowania. Raz, dwa, trzy, cztery rzeczy jeszcze zostały. Kurczę, ale ten czas leci, słuchajcie. Wow. Dobra. Tu mamy cztery rzeczy. No a teraz mamy tak, słuchajcie. Na dziś, w sensie na wczoraj, czyli numer dziewiętnaście. Ja tego wczoraj nie otworzyłam, bo nie miałam nastroju za bardzo. Jest, słuchajcie, coś takiego, co nazywa się Faceboom. Maska detoksykująco-kojąca z różową glinką. E, Aga napisała, że to jest bardzo dobra maska z dobrym składem, e, taka budżetowa, całkiem nie najgorsza, tak mniej więcej na cztery razy, na cztery użycia. Tak napisała, sprawdźmy to. O, jak ładnie pachnie. Bardzo przyjemna, taka, wiecie co, taka kremowo-kosmetyczny zapach ma taki. Bardzo przyjemny, naprawdę. Taki troszkę z takim jakimś orientalnym zapachem, bardzo ładny. Natomiast y, numer dwadzieścia, czyli na dziś, mam bardzo fajnie, bo będę akurat chętnie sprawdzę. Y, szampon Garnier Fructis Aloe Hydra Bond.
Yy, Aga napisała, że to jest yy, szampon z naturalnym składem, więc bardzo fajnie. Yy, no tak chyba Garniera Fructisa, te szampony to tak nie, niekoniecznie są naturalne, a ten, no Aga napisała, że jest właśnie z naturalnym składem. Ja nie wiem, czy ja go kiedyś nie miałam, tak już dawno, bardzo temu. Miałam inny z nich, od nich, ale też mi się coś wydaje, że ten kiedyś miałam. O, ja powiem Wam, że naprawdę zawsze to mówię, ale wyciąganie z tego papieru to nie jest łatwe. Dobra, już prawie, prawie. O, jest. Wygląda tak. I zobaczymy, jak pachnie. No to butelka Garnier Fructis, no to taka tradycyjna. O, no taki ich bardzo standardowy, wiecie co, zapach. Oni mają takie te zapachy, no takie właśnie owocowe. Mają coś fajnego w tych zapachach. Ja lubię w sumie ich szampony. No taki typowo owocowy. Nie powiem Wam nic więcej, ale bardzo charakterystyczny dla Garnieru Fructis, bo jak, jakie już miałam od nich, to każdy tak podobnie bardzo pachniał, więc, więc fajnie. No i ta e, maseczka z różową glinką też fajnie, Faceboom firma. Z tej Faceboom to sobie próbuję dzięki Aga Tobie kilka rzeczy już, także fajnie, bardzo fajnie, bo naprawdę się mega sprawdzają te rzeczy. Ja Wam o nich więcej opowiem, tak sobie na razie testuję i, i, i na pewno się odezwę i na pewno powiem, jak tam mi się te rzeczy z kalendarza sprawdzają. Więc no super fajnie, więc fajne rzeczy bardzo. Yy, herbaty na razie nie otwieram, bo nie mam z kim. A jak będę miała już jakieś oko, to na pewno pokażę Wam, co dzisiaj tam w tym ciekawym, <laughs> w cudzysłowie, kalendarzu herbacianym znajdziemy. No, dobra, to nadal jeszcze nie wiem, czy robię dzisiaj bigos. Ja jak będę wiedziała, to przyjdę na pewno Wam dać znać. Jeżeli będę robić, no to na pewno coś o nim powiem, a jeżeli nie będę robić, to też przyjdę dać znać, że nie, że nie robię dzisiaj, tylko pewnie dopiero jutro. No i bigosik się, słuchajcie, robi, w sensie no na razie tutaj kapusta, nie, tutaj się warzywa teraz duszą, marchewka, pietruszka, cebulka e, z pomidorami, e, z pomidorami, co ja gadam, e, z olejem, natomiast tu mam już kapustę przygotowaną, to jest biała, e, ja to dzisiaj w ogóle mieszam strasznie, to jest e, zwykła i pekińska, no i zaraz jeszcze będę ogarniać kiszoną, no i jeszcze kiełbasę. No i tutaj kiełbaska się smaży. To słuchajcie, że ja robię z kiełbaską bigos, to jest normalnie wow. Bo ja generalnie ostatnio robiłam takie tylko mm, wegańskie z grzybkami. E, tutaj się kapusta e, kiszona gotuje. E, podejrzewam, że mi się nie zmieści ta ilość, którą sobie wymyśliłam do tego Thermomixa, ale wtedy będę musiała przełożyć do garnka. No ale to co tam. No. Także właściwie wszystko już mam, słuchajcie, ogarnięte. Tutaj sobie czeka kapusta. No jest jej, widzicie, cała miska, więc nie sądzę, że mi to tam wszystko wejdzie.
A teraz siadam i będę piła herbatę. No i słuchajcie, kochani, tutaj mam bigosik. Yy, przełożyłam to do dużego gara, bo tam by mi się to za nic w świecie nie zmieściło. No mam tego sporo wyszło. Yy, teraz on się będzie, jak to zwykle bigos, pewnie ze dwa dni robił, żeby był jeszcze lepszy. Będę go doprawiać pewnie w trakcie, bo na razie jest tak, takie podstawowe rzeczy. Będę się z Wami już z tego bigosu żegnać. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro.